BrainWorx to nie jest zwykła firma doradcza. My postanowiliśmy skutecznie wykorzystać kreatywność i w ten sposób robimy warsztaty, moderujemy zespoły w firmach i przygotowujemy gotowe rozwiązania kreatywne dla firm, żeby przez te rozwiązania zdobywały przewagę konkurencyjną. Oferta skierowana jest przede wszystkim do firm, które szukają nowych pomysłów. Po pierwsze do marketingu i reklamy. Tam często ludzie się zatykają i nie mają pomysłów, nie mogą przekroczyć tej bariery. My potrafimy sprawić, żeby oni te bariery przekraczali bardzo szybko i bardzo prosto. To są właśnie te nasze kreatywne metody. Drugi obszar to stricte biznes, czyli strategia i rozwój. Żeby się rozwijać, potrzeba nowych rozwiązań. My te rozwiązania wymyślamy, pomagamy je wdrażać, budujemy strategię i pokazujemy przez to przewagę konkurencyjną. Trzeci obszar to menadżerowie i biznesmeni, którzy potrzebują w coraz lepszy, sprawniejszy i szybszy sposób rozwiązywać problemy. I tutaj znowu techniki, dzięki którym oni te zadania rozwiązują w nowy sposób, szybciej i są bardziej efektywni dzięki skutecznej kreatywności. Naszą flagową usługą jest moderowanie zespołów, czyli wchodzimy do firmy i z zespołem, który ma wypracować jakieś rozwiązania, pracujemy nowymi metodami kreatywnymi. I tutaj mamy przykład z ING Banku Śląskiego, gdzie dzięki naszej pracy zespół w 8 godzin znalazł 5 nowych pomysłów. 5 nowych pomysłów. Z tych setek, które wymyślili, 5 dostało akceptację dyrektorstwa i dzięki temu będą mieli nowe systemy komunikacji w regionie. Inny przykład to warsztaty dla firmy Polsat Media, gdzie z kolei uczyliśmy właśnie ludzi z branży marketingowej, jak przełamywać, jak przekraczać barierę kreatywności. Myślę, że efekty niedługo zobaczymy w ramówce Polsatu. BrainWorx urodził się w momencie, kiedy uświadomiłem sobie, że każdy gada o kreatywności, a nikt nie ma odwagi jej wykorzystać. Nikt nie ma odwagi podnieść ryzyka i przełamać schematu. My zaczęliśmy wykorzystywać metody, których inni się uczą i zostawiają na sali szkoleniowej. My to wykorzystujemy i zobaczyłem to pierwszy raz w Niemczech, w firmie Bosch, gdzie okazało się, że poprzez te innowacyjne rozwiązania firma uzyskuje potężną przewagę konkurencyjną. I ja to przenoszę teraz na rynek polski i również pomagamy naszym przedsiębiorcom tworzyć przewagę poprzez nowe rozwiązania. Więcej informacji o tym, co w BrainWorx robimy inaczej, znajdziecie na www.brainworx.pl. Nasze biuro znajduje się we Wrocławiu przy ulicy Kamiennej 43. Zapraszamy.